Oto mamy tutaj fenomenalną sytuację. Dwie bardzo mocno niedowidzące, prawie niewidome dziewczyny robią kopytka. Jedna kelnerka niewidoma Beatka właśnie robi kopytka, znaczy się wałkuje i kroi, a druga <laughs> z wrzątku takim <laughs> podbierakiem wyjmuje kluseczki. Jak wam idzie, dziewczyny?
A, świetnie. O, świetną zabawę.
Świetnie sobie radzimy, jeszcze je wrzucam w tą gorącą wodę też.
Tak?
Uwaga, lecą. Uwaga, bomby lecą.
Ale nie tak mocno.
O. To są bardzo energiczne kobiety. Dobrze, że jest ściana, bo by poleciały <laughs> za blat.
Na salę?
A jak ty sobie to wymierzasz, że to ma być takie grube?
Na oko.
<laughs> Dobra, kopytka na oko. Dziewczyny mocno niedowidzące, ale próbowałam te kopytka, bo tu już są gotowe.
O właśnie, szukam kopyta.
I rekomenduję, polecam. Naprawdę fantastyczne. Także będziemy najlepsi w kopytkach w Warszawie i no, nie no, będzie to promocja 10% dodatkowo płatne za poświęcenie i narażenie życia tutaj.
Cena okazyjna.
<laughs> Także pozdrawiamy.